Jesteśmy w Warszawie, naszym gościem jest Marysia Jeleniewska i mam do ciebie pytanko.
Czy ja mam się w ogóle jakoś przywitać?
No. Tak o. <laughs> Jak sobie poradzisz w obliczu strachu? W tym bezwzględnym teście odwagi zmierzą się influencerzy, którzy będą musieli pokonać swoje lęki w serii dziesięciu ekstremalnych wyzwań. Każdy z nich sprawdzi ich odporność na strach, a nasze technologie zmierzą ich maksymalne tętno w każdym zadaniu. Ale to nie wszystko. Ich wyniki trafią na tablicę, gdzie porównają się z resztą graczy. Jako sędzia mam moc. Mogę przyznawać dodatkowe punkty za zimną krew albo odejmować za brak odwagi. Kto okaże się najbardziej nieustraszony? Czas się przekonać. Dobra, Marysia, jak się czujesz? Jaki jest pierwszy wajbik?
Dobrze, na razie się nie stresuję, chociaż słyszałam, że tam coś syczy w rogu i zaczynam się zastanawiać co, ale na razie serce mi tak mocno jeszcze nie bije ze stresu.
No, w tym momencie siedemdziesiąt dziewięć, trochę powolutku idzie do góry.
Co?
Ale spoko, no, na sam początek coś takiego spokojnego, żeby się przyzwyczaić.
Okej, ufam tobie.
Runda pierwsza. Nora lęków. Uczestnik musi przetrwać spotkanie oko w oko z niebezpieczeństwem, mając do swojej dyspozycji jedynie głowę. No i dobra, czas na pierwsze wyzwanie. Tutaj już idzie specjalista od spraw robaków.
Co to jest? Iu!
Mączniki. Nie wiem, na ile masz problem z robakami.
Nie mam, w sensie nie zjadłabym tego, nie?
My ich nie zbieramy generalnie po odcinku, one tutaj zostaną.
W moim mieszkaniu? Nie no, robaczki takie słodkie. Chyba.
No spoko, bo w sumie się nie ruszają, są takie statyczne, ale jak się...
Jak to się nie ruszają?
No to wiesz, no nie biegają za szybko.
No, a może to syczało? Mam nadzieję, że to to.
Oj, no nie, nie chcę ci straszyć już.
Czy one zjadają to pudełko?
Nie wiem, w sumie czy one zjadają pudełko?
To jest bardziej tak do wypełnienia, żeby się nie pogniotły całkowicie, nie?
Tak dwie minutki z robaczkami, tak żeby się oswoić. O, chyba powoli już tam jeden zmierza, co? Mo- możesz dmuchać, no nie, nic. Poczekamy jeszcze z minutkę, aż trochę podejdą bliżej, jeszcze się poznacie.
No nie, tak to się nie bawię!
Nie? Śmiało. Ten, wiesz co zrobił Kostek?
No mój makijaż.
Kostek polizał jednego.
Mm.
Więc możliwe, że gdzieś tam jeszcze krąży ten od Kostka.
O, nie mogliście go znaleźć i wyrzucić?
Mm-mm.
Ale one są pewnie takie przyjemne w dotyku, więc jak wejdą mi na twarz, to może nie będzie aż tak źle.
A one gryzą?
Tak?
Drobne szczękoczułki, które nie mogą ugryźć, ale to musiało, musiałoby naprawdę...
Musiałabym im zaleźć ze skórę.
Trzy, dwa, jeden, dobra.
Ej, bo czas się skończył, wyciągajcie im je.
Pierwsza runda za nami, widzimy się w kolejnej. Wyzwanie numer dwa, też w naszym akwarium. Czas na coś troszkę większego i bardziej agresywnego i bardziej hałaśliwego.
O, ale nie gryzą, prawda?
Nie powinno, ale on cichutki jest, tak, jednak nie.
E, tu musimy uważać, że one się wspinają wszędzie.
Tak, więc jak za firana wejdą, to ich nie złapiemy.
Okej, czyli będą mi się pewnie wspinały po fryzurze, uznając, że jest na pewno fajną gałęzią drzewa.
Możliwe, nie mówimy nie.
Dobra, po prostu na nie nie patrzę.
Nie no, nie możesz tak robić.
No, na ciebie patrzą.
Tyle par oczu skierowanych na mnie.
Fani. Którzy, którzy proszą o zdjęcie, jest to złe określenie, nie.
Okropne, okrop, okropnie porównałeś.
Nie, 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 to mnie porównałem właśnie.
Cancel glenc.
Czy ja mogę tylko...
Ale czemu ty je przysuwasz? No możesz...
No i sobie tak pobiegają nasze maluchy. Może ktoś tam już... O, ktoś powoli idzie za pleckami. O, już ktoś zobaczył ciebie. Lepiej się nie odwracaj w lewo. Chyba że poczujesz czułka na szyi. A jest taka szansa.
Nie chciałabym nagle obudzić się z tym na twarzy. Bo to jakby mi wchodziło takie malutkie po twarzy, to bym się bardziej stresowała. No ale czy ktoś cię prosił?
W briefie to miałem, wiesz, zapisane.
<laughs> Płacą ci za to.
Takie... Oj, ale ten dźwięk tego jest straszny. Naprawdę, takie jak koty wkurzone.
Ja nie wiem, czy w ogóle go wyłączyłem, jak ci się tam teraz właśnie wchodzi na głowę.
Nie no, luzik totalny. Nie wiem, go chciał zepchnąć, ale jeszcze. Ja pierdzielę, się przestraszyłem teraz. Teraz mi ten do...
Ale to jest jak taki szczur.
O, idzie do ciebie, idzie do... Są. Jak go wkurzyła, nie? To było takie, jak uciekł, taki wkurzony. No dobrze, myślę, że możemy to zakończyć. Jest dobry wynik, mam, tak mi się wydaje chociaż. Mogę ci już zdradzić, że było lepiej niż w poprzedniej rundzie.
No bo mówię, że to jest mniej stresujące.
Czas na kolejną rundę, na nowe wyzwania. Runda druga. Nie zmrużysz oka. Sprawdzimy, czy uczestnik ma stalowe nerwy i zachowa spokój podczas nagłego niebezpieczeństwa. Dobrze, Marysia, kolejna runda, kolejne wyzwanie. Tym razem zupełnie coś innego, więc będę prosił cię o zamknięcie oczy.
Dobra.
Oczów? Oczy?
Oczu.
Oczu. A nieważne, ale wiesz, o co chodzi. No, więc e, możesz otworzyć oczy.
Okej, a jak długo mam w tym być? Czy to się będzie przesuwać do mnie?
To się nie będzie przesuwało.
Nie, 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 nie.
Czy to jest straszniejsze niż robale? Taki nagły stres? Taki...
Chyba tak.
Czy tak mogę fejkować?
Nie, nie, będziesz mnie stresował, podnosił mój puls.
E, no, możliwe, że to... Ale nie, dalej jest w normie. Ej, nawet stoi... Ej, wisi to, wow!
Zaraz spadnie.
Ale dobra, no popatrz, popatrzcie tutaj.
A mogę wyżej?
Nie, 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 chciałem, żebyś patrzyła na to. O, widzę, że trochę wzrosło, osiemdziesiąt siedem.
Okej.
Dobra, gotowa. I jak? Wrażenia?
Jest okej. A to tylko raz?
Tylko raz.
A, no to git.
No to jest spoko.
No, y, miałam świadomość tego, że to się zatrzyma w pewnym momencie. W sensie miałam nadzieję, że te gwoździe nagle, nie wiem, coś im się nie stanie ten jeden raz, że wpadną mi w twarz, ale
Też, ale, ale też jak to testowałem, też miałem tą świadomość, ale zawsze masz to, że to jednak wyląduje z hukiem, ale dobra, to zakończyliśmy, możemy się przenieść do kolejnego wyzwania.
nagle to się pojawia.
Pytanie, co będzie w tym wyzwaniu?
Mnie pytasz?
Tak, ciebie pytam.
Pająki?
Może coś innego?
Węże albo... Zwierzęta w ogóle? Mam strzelać jakieś zwierzęta, czy...
Eee, no, nie do końca. Jestem ciekawy twojego vibe'u. Czy w ogóle się wystraszyłaś? Czy to było dla ciebie takie...
No nie spodziewałam się, myślałam, że dalej mam zgadywać.
To tak, to, to była ta runda. To miała być runda typu zaskoczenie.
Myślałam, że będzie do trzech razy sztuka, jeszcze chcesz mnie przestraszyć.
Nie, myślałem na początku nad jednym. Po tym, jak to jak zobaczyłem twoją reakcję, to było to, jakby to już wszystko, to miałem takie, nie no kuźwa, nie może to być koniec, zrobiłem coś jeszcze. Ale i tak wydaje mi się spoko. Zachowałeś zimną krew.
Zaskoczyłeś mnie.
Tak? Zaskoczyłem?
Tak.
Jestem ciekaw, czy to będzie na wykazie. Będzie widać, że się zestresowałeś, czy nie. Ale no, w takim razie kończymy tą rundę i widzimy się w kolejnej. Runda trzecia. Smakołyki wszystkich smaków. Na stół trafią trzy różne substancje, z których uczestnik musi wylosować jedną i bez strachu ją spożyć. Kolejna runda to testowanie jedzenia i zaczynamy od, można powiedzieć, napoi, sosów. I możesz wylosować dobrze, może trochę gorzej.
Okej, to są napoje z sosów, w sensie, że jest jakiś...
Nie, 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 nie do końca, ale znaczy jest tam sos w jednym.
Aha, dobra.
Więc możesz wybrać, wiadomo, ty nie, za, jak poczujesz coś, nie musisz tego pić.
I... Mhm. Okej.
Wtedy dam ujemne punkty, ale, ale wiesz.
Dobra. Mogę się pobawić, tak jak widziałam na kilku filmikach e, trendy, że impostor jak wypije, to nie dam nikomu znać, jakie są emocje.
Tak, tak, tak.
Dobra. Mm, no to niech będzie ten. Najbardziej chyba do mnie przemawia.
Dwójeczka. Możesz spokojnie otworzyć.
Mm, nieładnie pachnie, ale chyba to nie jest jakoś super ostre. I ja mam to całe wypić?
E, nie, Przynajmniej, przynajmniej trochę w takim razie. Jak pachnie?
Dobra.
Bo ja chyba wiem, co to jest.
No nie wiem, czym pachnie, ale nie pachnie, nie wiem, takim bardzo czymś ostrym. Raczej jakimś takim sojowym.
Okej, ja wiem to.
Co, ślinka ci cieknie, już chciałbyś to wypić?
Nie, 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 właśnie nie, ślinka nie, bo to nie jest...
<laughs>
Ja nie jestem ogólnie rybny.
A to jest z ryby?
Nie, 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 nie z ryby, ale bardziej pochodne.
Atrament?
Nie, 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 spokojnie.
Na raz?
Czekaj, cała? Nie.
Nie no, całe nie.
Ale dużo wypiłaś.
Nie jest takie złe.
Sos ostrygowy.
A, no to dobre, to ja lubię.
Naprawdę?
Tak.
Eee,
Sushi albo jakieś takie azjatyckie jedzenie zawsze ma taki dobry, ostrygowy sos. Do małż chyba się bierze, no.
ale... Możliwe, ale jak się pije z nieświadomością, co to jest, to zawsze powoduje taki dodatkowy odruch. Poczuję to, zapach, to mam takie...
No właśnie ja już wiedziałam, że skądś kojarzę i kojarzyło mi się właśnie z jakąś azjatycką kuchnią, sojowym sosem. Ale całego pić nie będę, ale...
Ale wybra... Nie, ale przetrwałaś to wyzwanie. Widzimy się jeszcze w kolejnym wyzwaniu, gdzie będzie coś do jedzenia. No bo wiesz, jak popiłaś, to teraz trzeba przegryźć coś. Tym razem jedzonko, znowu masz do wyboru jeden, dwa, trzy.
Mhm.
Wcześniej wylosowałeś w miarę dobrze, nie było, no nie było źle, więc wniosłeś to dobrze, a zobaczymy jak teraz.
Okej. Chcesz mi może doradzić, które jest najfajniejsze?
Szczerze nie wiem teraz co gdzie jest. Sam nie, nie jestem pewny.
Okej. A co ty byś wybrał? <laughs> Który numer?
Ym,
Polegam na tobie.
Może ta jedynka?
No to wezmę trójkę.
Ale naprawdę chciałem być ten. Dobrze wybrać, ale... Tun, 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 tun.
<gasps> Nie! <laughs> Nie, jakieś robaki.
Ale e, są to robaczki, ale jadalne. To nie jest tak, że daliśmy ci random robaki, one są jadalne. E...
Czy to są te poprzednie, które łaziły po moim akwarium? Czy wy je teraz wysuszyliście?
<laughs> Na szybko, tak. To jest ten, co właśnie krążył tu obok. I ten, co pocałowany przez kostkę.
Mm. Okej, a one... Mam je zjeść. Mam je wszystkie zjeść? Czy mam je
No, wszystkie nie. Może tak częściowo, jak dasz radę.
dziesięć? One może będą jakieś takie chrupkie.
Wydaje mi się, że zasmakują ci. Znaczy może nie, nie zasmakują, ale nie są, nie mają za bardzo smaku. Są takie po prostu...
No, takie, w sensie zamiast chipsów bym tego raczej nie jadła.
No chyba, że tak dać trochę przyprawy.
Ale fajne, chrupiące. A ja akurat jestem głodna. Bo czy tylko jestem wegetarianką, to trochę słabo.
W sumie nie pomyślała o tym, jak to traktować. Czy, czy to można potraktować jako mięso?
Mm. Pewnie tak, trochę zajeżdżają piachem. To to pewnie tak chrupie.
Ale spoko chyba też tutaj wylosowałaś. Możemy zobaczyć, co było w innych.
No.
Dwójka to był najgorszy wybór. To było stuletnie jajko.
Mhm.
To jest klasyk wśród youtuberów.
Okej, dobra.
A jedynka suszone koniki polne.
O, to wiesz co? To chyba tak najfajniej wybrałam i tak.
Fajnie, no. Możemy przejść do kolejnej rundy.
Jestem za.
Runda czwarta. Pudełko niespodzianka. Uczestnik, mając tylko zmysł dotyku, musi sprawdzić, co kryje się w tajemniczym boksie. No dobrze, możesz się obrócić już. To jest skrzynia strachu, skrzynia niespodzianki, nie jak, jak zwał, tak zwał.
Okej.
Ale zasada jest prosta. Wkładasz ręce, raczej uważnie. Tak wiesz, czule i próbujesz rozpoznać, co się kryje w środku.
Okay. Dobrze. Dobrze.
Ale już możesz wkładać.
Już?
Jestem ciekawy, no.
Nie zje mnie to coś?
Eee, nie.
<laughs>
Nie zrobiłaś krzywdy? Nie, nie, chyba jest, jest git.
Zrobiłam krzywdę. Mam, mam jego futerko na palcu chyba.
Jego futerko? Czyli co to jest?
A nie? Pająk?
Czyli udało ci się teoretycznie...
Bo to ma, to ma futerko, poczułam futerko.
Powiem ci tak, odgadłaś, więc teoretycznie już możemy to zakończyć, chyba że chcesz jeszcze...
Mogłabym go tak posmyrać, ale trochę...
No, to możesz spróbować niżej, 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 niżej. Spokojnie, masz dużo miejsca. No teraz bliżej jesteś.
<laughs> Nie wiem, czy mnie to dotknęło, ale wolę nie.
Możesz zobaczyć.
Tarantula jakaś. To nie żyje!
Już re, e, tak, resztki pająka. No i całe szczęście, że to nie żyje, bo nasz poprzedni uczestnik potraktował to dosyć mocno.
Okej, to ja myślałam, że to mi łapkę daje albo coś, więc tak się bałam jeszcze, że złapało mnie teraz za palec.
Ale jak się przynajmniej rozpoznałeś, nie?
Dobrze. Tak, tak. No mówię, to to futerko.
Więc możemy przejść do kolejnego wyzwania.
Dobra, kolejna rzecz już tam czeka na ciebie.
Nie syczy.
Nie, spokojnie, na luzie.
A żyje, nie żyje?
Mam ci to zdradzić? Chcesz żyć z świadomością, co tam siedzi? Najgorsze, że nawet ja nie widzę, co tam się dzieje teraz.
Nie, to nie jest, co to jest. To w ogóle ja coś dotknęłam, czy to jest pudełko? <laughs> To wydało dźwięk.
No już byłaś blisko chyba?
No, ale nie wiem, czy zgadnę, co to jest. Czy to jest jakaś żaba?
Mm.
Nie, nie.
Daj, włóż tam teren, no pokaż, kto tu rządzi. Jesteś u siebie na chacie, nie?
A chciałbyś ty może się zamienić?
Nie, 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 ja wiem, co tam jest, ja bym nie chciał. Ale ty jesteś u siebie na chacie, musi być odważna.
Nie, no ja nie mam pojęcia, co to, to się rusza. Nie wiem, czy to jest jakaś mysz.
Odgadłaś.
Naprawdę?
No, ale zobacz, jaka to jest mysz. Ale ten...
<laughs> Nie.
Działa to? Właśnie, bo ma, miała jeździć i tylko tak...
Aha.
O, o.
Okej, ale wydawała takie piski, jakby jeździła, to bym się skapnęła, że to jest sztuczna mysz. A tak to myślałam, że nie wiem, przestraszyła się tak jak...
Na samym początku myślałem, że ten, że w ogóle nie jeździ i miałem takie, a, a, że coś jest nie tak. Dobra, kończymy tą rundę i widzimy się w ostatniej. Runda piąta. Rączki na stół. Uczestnik kładzie swoje dłonie na stół i nie rusza ich stamtąd za wszelką cenę. To może być najtrudniejszym wyzwaniem, bo nie wiem, jak znosisz takie zwierzątka jak pająki, węże, skorpiony.
Mhm. I one będą mi biegać po dłoniach, tak?
E, tak, możesz położyć e, dłonie na nasze plansze. No i twoim zadaniem jest oczywiście powstrzymanie się.
Dobra.
I to, jak już widzisz, e, już nie jest sztuczne, to też... To o kurde, no.
Ty się chyba bardziej stresujesz niż ja.
Jeszcze ja się boję, że to plus ten gdzieś pobiegnie, spadnie ze stołu. A nie, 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 a nie chcę tego.
No, to wy będziecie tego potem szukać. Daj mu pochodzić, gdzie chce. Ten łapkę trzyma na moim paluszku.
Best friends.
Jaki ma ogonek.
O, chyba się polubiliście, co?
No, ten ogonek nie jest jadowity, prawda?
Wszystkie te trzy pająki są jadowite.
A ktoś już odliczy czas, proszę.
E, tak, liczy się, no.
Który ci się najbardziej podoba?
O.
No i co jaki...
Jakbyś ich nazwała, co?
Stefan, Andrzej i Tomek.
Tylko to są same samice.
<laughs>
Nieważne.
Ej, ale gdzie? Zostaw.
Najgorsze, że to, że one, że one przyspieszają i dla mnie to jest tak, jakby on był wolny, to bym się nie bał.
To tak.
Nawet więcej pajęczynek, jak się przypatrzysz, o.
No. Ej, faktycznie na moim paznokciu zostawił. Ale crazy, ona wygląda, w ogóle jest taka przezroczysta, taka poświata. No, naprawdę się polubiliśmy.
Najgorzej jakby się spotkało, nie? W jednym miejscu.
Może do mnie, ale w ogóle jakie one mają śmieszne głowy.
O. Takiego komentarza się nie spodziewałem, szczerze.
No popatrz, nie widać żadnych oczu, ani nic. Pierwszy raz widzę takiego pająka.
A teraz patrzę na ciebie więcej oczu niż w tej rundzie z karaczanami na dobrą sprawę.
No, okay. Ale ma takie jedno wielkie oko na czubku.
Właśnie one tu mają na karapaksie cztery pary oczu, ale są praktycznie ślepe.
Mhm.
A ten to zaraz chyba spadnie, co kolega?
A jaką pajęczynę nadal zostawia?
Minęło trzy i pół minuty.
Jak chcecie mi je położyć na ręce, to dawajcie. A, już koniec?
Czekaj, bo teraz nie wiem, dać taką propozycję.
Okej, tego złapiemy.
No to dajcie mi. Tylko już puls stop, jeśli nie skoczy.
Tak, tak, już w tym momencie zatrzymuję.
Nie wystrasz się, jakby cokolwiek to mi powiedz, ja ci go ściągnę.
Jaki super!
Jak mu podłożysz kolejną rękę. Ej, no pełen luz. Ja jestem zaskoczony, jak tutaj
Ej, no.
Ale on jest fajny w dotyku, ma takie łapki. Wow!
Widać, że, że parę tam, że trochę...
czuć masę, nie? Tego, tego pająka.
Udam ci jakby punkcik za to.
O, miło.
Należy się, za tą pewność siebie.
Dobra, nie będę go tak wysoko. Ja miałam chomika i był podobny w dotyku. I tak...
No to jeden do jeden, jakby, jakby nawet, szczerze, gdybyś mi nie powiedział, że to jest pająk, to bym powiedział, że to jest chomik, nie?
<laughs> I tak... <laughs> Myślę, że mu zamknę oczy, to bym myślała, że to jest chomik.
Zwierzęta, które występują w dzisiejszym odcinku, zostały udostępnione przez sklep Arachnohobia. Wpadajcie do ich lokali we Wrocławiu i Katowicach lub na ich stronę internetową, gdzie zaopatrzycie się w niezbędny asortyment do hodowli pająków. Ostatnie wyzwanie w ostatniej rundzie, no już widzieć, co to jest.
Ja w ogóle nigdy nie dotykałam ani pająków, ani węża.
Dzisiaj masz two for you.
<laughs> Dzięki.
Ale no, nie, nie widać tego.
Nadrabiacie całe moje życie. No ale dlaczego te zwierzątka w ogóle do mnie nie lgną?
No wąż, e, wąż chyba ma spanko już, co?
Czy ja mogę go wziąć na rączki?
Jak chcesz go zabrać na ręce, pozwalam ci podnieść dłonie i dostaniesz kolejny punkcik. To ty...
No dobra.
Nie też żadnych gwałtownych ruchów, cokolwiek by się nie działo, to mów, ściągniemy, ale nic ci nie powinien zrobić.
Rzucę nim... O! Uuu. Rzucę nim o ziemię. Ale jest ładny. Takie mogłabym mieć płytki w łazience.
<laughs> Jakby podobały się twoje przejścia z pająków do chomików, z węży do płytek.
Ale obudź się.
Ale nie, nie ten.
No właśnie on nawet ani nie mrugnie.
On jest chyba bardziej zestresowany niż ty.
Kurczę, na celowniku ma mój paznokieć.
O, może zaatakować, nie?
No.
Tak, możemy ci go tak do, zarzucić dookoła szyi, czekaj.
O, pokazał języczek. Mm, bo.
No, fajny szyjczek.
Slay.
Ej, no, Slay Queen! <laughs> Dobrze, to nie było dla ciebie trudne. Jestem w szoku, bo myślałem, że starcie z wężem będzie problematyczne, a to nic.
Ja też. No właśnie, ja też myślałam, że będę się bardziej stresować, ale jest całkiem przyjemne, powiem ci. Jak chcesz, mo- możesz też spróbować, bo jest taki milusi.
Spoko, może następnym razem, następnym razem już na pewno, nie?
Bardzo.
Więc gratulacje i teraz czas na podsumowanie.
Okej. Dobra.
Tutaj widzicie podsumowanie naszej dzielnej Marysi. W dwóch rundach zaskoczyła mnie bardzo pozytywnie, więc odjąłem jej z finalnego wyniku dwa razy po jednym punkcie. No dobrze, więc ja już znam wynik, ty jeszcze nie.
Nie będzie mi przykro, jeśli będę słabsza niż Kostek, bo on zajmuje się totalnie ekstremalnymi rzeczami i podjąłby się każdego wyzwania, więc dla mnie to by było totalnie zrozumiałe. Byłoby mi smutno, jakbym była <laughs> za Rezim, ale no jestem dziewczyną, więc mam trochę inny próg strachu.
Na pewno będziesz jako najlepsza dziewczyna i na pewno będziesz na podium.
Pocieszasz mnie, rozumiem.
Ale twój wynik to dziewięćdziesiąt cztery przecinek trzy, więc bardziej ci bliżej.
Uuu. <laughs> No wiesz.
<laughs> Nie chciałem tego zrobić, nie.
Tylko tak mocno. Idealnie.
dziewięćdziesiąt cztery przecinek trzy, drugie miejsce, gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Pokonałeś Remka.
To była czysta przyjemność.
To była czysta <laughs> przyjemność pokonania Remka.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Możecie pisać, kogo byście chcieli w kolejnym odcinku i widzimy się.
Pa.